I znowu niespodziewany telefon poderwał nas na nogi i znowu jesteśmy mniej więcej na piętnastym kilometrze szosy Włodawa-Chełm, a z tyłu za nami potężne bagniska. Mamy już za sobą wyprawę, mówię my w liczbie mnogiej, powiem, mamy dwóch cudownych przewodników, którzy są swego rodzaju transmisją tej, tej opowieści pokoleniowej. Otóż tutaj kiedyś, lat temu, mniej więcej czterdzieści, pewien stary człowiek opowiedział naszym rozmówcom o tym, że był świadkiem, jak w tym kawałku lasu, tu po mojej lewej stronie, zakopano tankietki. My oczywiście za tymi tankietkami śledzimy już przez całe dziesiątki lat, nie my, ale całe rzesze poszukiwaczy mniej lub bardziej utytułowanych. Na razie nikt ich nie znalazł, ale z każdym takim telefonem błyska nowa nadzieja. Przeszukaliśmy ten teren, pojawiło się takie dziwne zapadlisko, nietypowe dla bardzo równego lasu. Tutaj z opowieści wynika, że za nami był taki szczególny bardzo szlak, między innymi po tych tankietkach, które tu zakopano około trzynastego września. Przeszli tędy żołnierze Korpusu Ochrony Pogranicza, zostawiając mnóstwo sprzętu właśnie w tych bagniskach. I to jest wiele powodów, dla których tutaj wrócimy. I oczywiście będzie nasza kamera i będzie nasza opowieść.